Siemanko YouTube, witam w dzisiejszym materiale. Standardowo rozpoczniemy go od przysiadu, także bez zbędnego przeciągania możemy zaczynać ten materiał.
Zwykły typ, ale znam się na regułach. Jedna zasada się nie robi swojej z chuja. Wypluwam krew, dycham skóra. W całym bloku rośnie temperatura. Mój byk tu zostanie się aby warto, jakbyśmy porozmawiali. Na mój sos się nie pali, ale pokazała dupsko.
Ok, moi drodzy, także teraz skończyłem robić tyły w takiej formie, powiedzmy, aktywacyjnej, <laughs> że tak powiem. Zrobiłem 141 jedyneczkę leciutką i teraz będę robił właśnie fronty, znaczy robię już fronty. Już się tam rozgrzałem, zrobiłem 100, 120, teraz będę miał 140. Zobaczymy, jak mi to 140 pójdzie i ocenimy, co robimy dalej. Ok, także siady zrobiłem, skończyłem też fronty na tych 140, bo stwierdziłem, że to nie jest jeszcze czas, żeby zwiększać te ciężary, jak się robi trening 2 razy dziennie. A ogólnie te 140 na siadach to jest fajnie, właśnie fajny taki dla mnie optymalny ciężar, że ja mogę codziennie sobie robić właśnie te 140 na tyły i na fronty, bo to nie jest taki dla mnie ciężar mocno obciążający, więc jest taki optymalny, powiedziałbym, taki pośrodku na ten moment. Dobra, a tymczasem po siadach zrobimy jeszcze OHP. Aktualnie jest 70, ja już zrobiłem 50, teraz robię 70 i zobaczymy wszystko. Ok. Także kładę was tutaj ładnie. Ja tak o was dbam tutaj fajnie, co? O, zobaczcie, jak ja o was dbam. Kurde mole. O. No kto o was tak zadba, jak nie ja.
Nowy urok, urok, urok. Czasem o tobie nie myślę, czasem chcę mieć telepała dupą. Czasem o tobie nie myślę, chcę mieć tylko telepała dupą.
Leciutko!
Dupą, dupą. Kurwa wszystko czaisz.
Wszystko czaisz?
Wszystko, co widziałem, płonie, kurwa, czaisz?
Kurwa, czaisz?
Nie chcę widzieć więcej twoich pierdolonych łez.
Nie chcę widzieć więcej twoich pierdolonych łez.
Nie chcę widzieć więcej żadnych pierdolonych zdjęć. Nie chcę widzieć tego więcej, ale masz to wypisane na tej pierdolonej twarzy. Na pustych salach rymowie jak opętany. Jesteśmy tu sami, możesz się rozebrać. Ten nóż jest bardzo ostry, kurwa.
Ten nóż jest bardzo ostry, kurwa, czaisz?
Bardzo mi się
Przeszło wszystko. Do fury, gdybyś wiedział, o czym myślę, pewnie. O czym myślę, pewnie. Pojebało tutaj wszystko.
Nie wszedłbyś ze mną do fury, gdybyś wiedział, o czym myślę.
Pewnie.
O czym myślę pewnie? Czerwony kapturku, kurwa. Gdzie jesteś, czerwony kapturku? Dobra, ja tam zrobiłem to OHP w sumie tak do 90 kg. Po OHP zrobiłem bicepsa lekko i stwierdziłem, że na dzisiaj na ten drugi trening wystarczy, bo jak zwykle nagrywam właśnie te vlogi, to staram się tak mniej więcej do 22:30 max wyrobić, bo później zrzucam te wszystkie pliki na laptopa, tak jak właśnie zaraz będę to robić i będę montować. Zwykle właśnie siedzę tutaj, jeśli już nagrywam, to do drugiej, trzeciej w nocy siedzę i montuję. Więc trochę schodzi, nie? W każdym razie, co chciałem powiedzieć jeszcze, to znowu tak zastanawiałem się dzisiaj, czy nagrywać tego vloga, bo mówię, kurde, nie bardzo mam taki motyw przewodni, taki nie bardzo wiem właśnie jaki temat nadać, właśnie który będzie w trakcie tego vloga szedł, a ja też mówię, nie chcę takich właśnie typowo siłownianych robić materiałów na ten moment, tylko właśnie chciałbym, żeby zwykle jakiś tam temat przewodni szedł na takich materiałach, taka w formie luźnego vloga oczywiście. No ale mówię, kurde tak, nie nagram, mówię, znowu będzie dupa, nie? I mówię tak, nie, nie, Konrad, aparat w rączkę i nagrywamy, co by się nie działo. No i tak też zrobiłem. W sumie kiedyś takich materiałów to nawet bym nie wrzucał. Bo tak naprawdę <laughs> na razie u mnie na treningach się tak no nic nie dzieje ciekawego, bo mówię, tu 140 na siady, tam ze 160, tu z 90 100 kg na OHP, no to no, szału nie ma, no nie? Więc mówię, kurde, kiedyś bym czegoś takiego nie wrzucał, ale mówię, teraz chcę tworzyć tego YouTube'a regularnie, żeby w końcu to poszło fajnie do przodu. No to mówię, dobra. I teraz chcę stworzyć sobie nowy nawyk. I teraz jak stworzyć nawyk? No, <laughs> nawyk jest ciężko stworzyć nowy, chociaż też to zależy. Ciężej już w przypadku pewnych nawyków, które już mamy, jest ten stary nawyk zastąpić nowym nawykiem. Natomiast najlepszą metodyką taką według mnie to jest, kiedy stworzymy sobie pewien schemat. I mamy pewien schemat stworzony, który sobie tam, nie wiem, no, rozplanujemy załóżmy na komputerze, na telefonie, na kartce papieru, no cokolwiek, czy będziemy mieli w głowie pewien schemat. I teraz ważna jest rzecz, żeby być konsekwentnym w tym wszystkim i powtarzać ten schemat świadomie, nawet jeśli nam się nie chce, to musimy to powtarzać, bo wiemy, że robimy to po coś. I teraz naprawdę trzeba wziąć pod uwagę tutaj większą ilość czasu, że nam to zajmie, stworzenie takiego nawyku. No ale kiedy już mamy schemat, kiedy go powtarzamy, to z czasem ten schemat przemieni się właśnie w nawyk, bo już nie będziemy musieli świadomie czegoś robić, Tylko będziemy właśnie podświadomie już sobie rozdysponowywać tym czasem, który mamy na cały dzień. Będziemy wplatać już właśnie tą czynność, którą mieliśmy początkowo w tym schemacie, a która stała się z czasem nawykiem, no nie? Tylko mówię, trzeba czasu i cierpliwości. <laughs> Chociaż u mnie z tą cierpliwością, no to <laughs> jest czasami średnio, powiem wam, <laughs> ale staram się, kurde, no kontrolować to, nie? <laughs> Właśnie staram się tą cierpliwość ćwiczyć, bo to też wymaga jednak tutaj ćwiczenia. Ja nie wiem, czy jeszcze będę coś dodawał w sumie dzisiaj. Taki materiał luźny, w sumie już będę zaraz montować, nie wiem, która jest godzina, nawet zobaczę szczerze. 22:24, także jest fajna godzina, właśnie idealnie, jeśli chodzi o montaż jeszcze tego wszystkiego. Także dziękuję za obejrzenie i co? Do następnego, na razie, cześć.